Hej, siemanko, z tej strony Robson, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z The Wallsów. Dzisiaj nie wybieram teamu, tam gdzie mnie rzuci, tam będę. Zobaczymy, gdzie mnie przydzieli. Yy, sekunda, tylko pobiegnę tutaj po jakiejś rzeczy. Nie kojarzę w ogóle tej mapy, no ale niech będzie. Ogólnie tu jest jakiś mościk, więc może tu coś będzie. O, jest skrzyneczka, dobra. W piecyku nic nie ma, dobra, poleciał refilek, więc fajnie. O, kolejna skrzyneczka, kolejne perełki. Dobra, tutaj coś? Yy, nic, dobra. Zobaczmy, w którym jesteśmy teamie. Dobra, w czerwonych jest okej, okej, dobra. Tutaj jakieś biblioteczki, może się przydadzą, wezmę sobie jedne. Dobra. Pasuje jej zaraz kopać, no ale jeszcze tutaj eksploruję, co tutaj można znaleźć. Dobra. Szkło. Nie, tutaj coś było, że ktoś tu kopał? A, pewnie tu była skrzynka, dobra, to już wiem na przyszłość, spoko. W każdym razie widziałem już dużą aktywność pod ostatnim odcinkiem z The Wallsów, więc nagrywam dla was kolejny, myślę, że wam się spodoba. A póki co idę kopać, myślę, że dzisiaj nie będzie przyspieszenia, po prostu, po prostu szybko tutaj zrobię cięcie i widzimy się już jak będę pod ścianami, jak będą one już opadać. Dobrze, więc zostało dziesięć sekund do opadnięcia ścian. Ogólnie jeśli wam się odcinek spodoba, to zachęcam do zostawienia łapki w górę, może pobijemy rekord spod poprzedniego odcinka. A już tutaj lecę na środek, zjem sobie tego refilka i zobaczymy. No, padajcie te ściany, no wreszcie. Dobra, tutaj coś jest pod tym? Kiedyś tutaj widziałem, że ktoś kopa, ale tu nie ma nic, dobra. Zobaczmy, co to jest u góry. Nie ma nic. Ten typek u samej góry poszedł. Ej, no nie ma tutaj takich zwykłych skrzyneczek, o co chodzi? O, są, dobra, a nie, łuk. Dobra, zgarnąłem łuk, spoko. Coś mnie zbugowało. Jaki to jest łuk? Moc jeden, no słabiutko, no ale niech będzie. Tylko trzy refilki, niech będzie, dobra. Jesteśmy już tutaj nieźle. Nieźle wyekwipowani, no to lecę gdzieś. Może sobie perełkę gdzieś rzucę, tylko niech kogoś zobaczę, dobra. Widzicie tego typeczka niebieskiego? Spróbujmy go tutaj zrobić. Dobra, co, cofnęło go? O kurde, co za zawodnik. Dobra, porobiony pierwszy niebieski, bardzo w porządku. Tutaj widzę kolejnego, ale on chyba jest pod ziemią z tego co widzę. Może tutaj kopalnią się da łatwo do niego, o kurczę. Biją się, czerwony już mój tutaj chyba wjechał. Może pomogę im. Dobra, bijemy niebieskiego. Szybko się zwinął, tutaj widzę. O, nie ma koksa, o nie ma koksa! Nie, udało się. Yy, dasz koksa? Kurczę, gościu, ja nie mam. Mam, przełożę go sobie szybko, dobra, mam koksika, dobra, spoko. Dobra, bijemy go, bijemy, bijemy. Już umiera, dobrze, git. Spoko, złapałem. Nie, dobra, nie piszę mu nic. Chodziło mi o tamtego, właśnie. Dobra, jemy to.
Złapałem! Okej, never mind. Never mind, gościu! Eee, git, git, git. Dobra, uciekamy z tej kopalni, bo tutaj dzikie rzeczy się działy. Ogólnie już mam trzy zabicia, bardzo w porządku. Jak widzicie, troszkę monet nazbierałem na ostatnim live'iku, więc bardzo się cieszę. Tutaj ktoś był, ale to chyba nie przeciwnik. Chociaż tu widzę, widzę niebieskiego, dobra. Ogólnie teamy wyrównane z tego co widzę. Nie zdobyliśmy jakiejś gigantycznej przewagi, więc każdy ma tutaj jeszcze szansę. Dobrze, że mam tego koksa, więc to mnie cieszy. Dobra, rzućmy perełkę tam do niego. O nie, za daleko rzuciłem do wody. Gościu ma... Ile ma H P? Czy on miał zero? Nie, po prostu dwadzieścia miał, dobra. Tam się tepnął. O nie, tylko żebym na tym u góry nie wylądował. Nie, o tym właśnie mówiłem. Tego nie chciałem, dobra, ale już już biję tutaj z nim. dwa H P ma, ale umrze od tego. A, ten typek dostał na pewno kilka. Mini youtuber. Darkenek, niech mu będzie. Niech ma tego kilka, tylko że kurczę, refilki mi się teraz skończyły przez to. E, dobra, w porządku. Diamentowe spodnie. Podporność na ogień. O, o to chodziło, tylko że za późno trochę ta odporność. Dobra, jem to. Znaczy piję, dobra. Ej, to jest tutaj ten niebieski, dobra, spokojnie. Dobra, weźmy go z łuku troszkę. Dobra, tepnął się do mnie. O nie! Dobra, skoczmy tu i zjedzmy tego koksika. Dobra, na jednym serduszku udało się. Nie było innej opcji, żebym... Czekajcie, co on na mnie aż tak bije? Też jest na koksiku, widzę. Dobra, ale jemu się chyba wcześniej skończy. Raczej na pewno. Dobra, weźmy sobie wodę. Dobra, spokojnie. Jeszcze mamy dużo czasu. Spokojnie, spokojnie. Coś tam mam perełkę. O, tutaj przyjechał Darkenek. Akurat mu się koks skończy temu typowi zapewne. Jak się już mu nie skończył. Ta, skończył mu się, już ma tylko trzynaście H P dziewięć. Dobra, sperełkujemy się zaraz cwanie. Aha, dobra, ten typek się jeszcze cwanie i steleportował gdzieś. Tam liany, dobra, rzućmy aż tak pod kącikiem. Nie, Darkenek, zostaw go! Dobrze, jest, udało się. Udało się go zabić, w porządku. dwanaście diamentów widziałem w ekwipunku. Dobra, przełóżmy to mieczyk dwa, trzy, dobra. Myślę, że będzie lepszy. Rozwiązaniem dziewięć ten, dobra, jest lepszy, w porządku. Yy, o, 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 przyjacielu, jak ja cię lubię, dobra. Jest bardzo w porządku teraz. Napiszmy mu dzięki, ziomeczek. Dzięki. W porządku, dobra, no to został tylko z niebieskich jeden i dwóch żółtych. Może się jakoś uda to wyciągnąć. Cztery zabójstwa, na pewno lepiej niż w poprzednim odcinku. Yy, chodźmy na biom żółtych. Niech ja go wyczaję. Dobra, tu jest niby ten... A, dobra, ten dywan pokazuje, jaki jest biom, w porządku. Gdzie ja mam swoje mięso? Gdzie ja je przypiłem? Dobra, jest tutaj. Poszukajmy ich tutaj gdzieś. Może po prostu zeszli tutaj do kopalni tą, nie wiem, tym szybem takim, dobra. Wchodzę za nim. Tam jest czerwony, to nie jest żółty, to raczej nie, ale tam, jeszcze niżej? Może. O, widzieliście?
Co się stało? Ej, walnąłem go. What? Powinienem dostać kilka za niego. Halo? Halo, co to było? Ja tutaj zgłaszam jakiś błąd. Gościu wyszedł z serwera po prostu, ale po prostu mogę się założyć, że po prostu już go hitnąłem. Dobra, ej, nie mam tutaj tego. Wody. Oni już tutaj schodzą do tego drugiego żółtego. Jak coś, to się tepnę perełką w dół. Jakby była taka okazja, dobra. Może uda mi się zaaplikować ostatni hit tutaj na kimś, ale zobaczymy. Dobra, wchodzimy. Ten jeszcze się nie biją z tego, co słyszę, spokojnie. O, ktoś tam spadł po prostu. Bo tu się wkopuje. No i co, wpadli do bedrocka i co, gdzie jest ten żółty? Nie ma go tu jeszcze. Oho, jest. Osta- uda mi się zaaplikować ostatni strzał? Tak, jest, udało się podkraść. Dobrze, na odcinku, dobrze, niech będzie więcej kilków, w porządku. Myślę, że już nie mam co wychodzić, szukać tego ostatniego. Eee, sobie spokojnie tutaj zostanę, za, za, znaczy skraftuję sobie jakieś ekwipu-, jakiś ekwipunek, żeby już nie zginąć na samym końcu, w, na, w, w porządku, w porządku. No nie chcę tych itemów, naprawdę. Dobra, niech tak będzie, ja chcę tylko crafting. Niech będzie crafting. Yy, postawię to. Ej, diamenty wrzuciłem, co ja zrobiłem? Jakim cudem to zrobiłem? O, ale byłby przypał, jakby ktoś mi to zebrał właśnie. Co ja tu mam? Spodnie mam. Co prawda słaby enchant na nich, ale to nic. Yy, I craftujemy sobie tak. Wszystko będziemy mieć diamentowe. O tak, dobra, wyrzucam to. Trochę niebezpiecznie to zrobiłem, ale nikogo tu nie ma, prawda? Gościu pisze, że jest na środku. No, nawet ja bym chciał, to stąd chyba nie wyjdę tak szybko, więc myślę, że tutaj przyspieszę ten kawałeczek oczekiwania. Dobrze, więc jesteśmy już na deathmatchu i lecimy po tego ostatniego typka. Pewnie będzie miał koksa z tego, co, co wiem. Dobra. Weźmy go. O, nie ma koksa? Nie, co tak szybko? Myślałem, że będzie miał koksika, oni go po prostu zabili. No niech im będzie. Miałem chyba pięć zabójstw, więc bardzo fajnie. Yy, a więc myślę, że to już będzie, będzie koniec odcinka. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Było dość dużo akcji. Udało się wygrać rękę. Więc zostawcie kciuka w górę i widzimy się już jutro w kolejnym odcinku. Cześć!